Postanowiłam wziąć udział w tym wydarzeniu, ponieważ pracuję w call center. Zarządzam małą grupą ludzi, co prawda, ale myślę, że takie doświadczenie, taki kongres potrafi spojrzeć na własną firmę z innej perspektywy. Wybrałam Contact Center jako Profit Center, dlatego że do tej pory nie mamy takiej działalności w naszej firmie, no i trzeba się temu bliżej przyjrzeć. Troszeczkę mi brakowało czasu, kiedy był trzeci prelegent chyba podczas tego kongresu, bo miał bardzo dużo do powiedzenia, ale chyba za mało czasu. Cała prezentacja, znaczy uprzedził nas o tym, że na pewno się nie zmieści w czasie, ale myślę, że to by było ciekawe doświadczenie posłuchać więcej. No w biznesie tak jest, tak, że musimy się przyglądać konkurencji, musimy też czerpać jakieś doświadczenie od innych, nie tylko od siebie, tak. Jeżeli poznajemy my inną metodykę, inne działanie, których na przykład nie mamy u siebie, tak, no to wtedy inspiruje nas to do jakiegoś tworzenia nowych rzeczy, do nowej działalności.